Na leszczyńskim rynku ustawiono już choinkę, trwa montaż świątecznych iluminacji. Ich uroczyste odpalenie zaplanowano na piątek, czwartego grudnia. Piękne drzewko przekazał już tradycyjnie jeden z mieszkańców miasta, zostało wycięte z terenu jego posesji. Na leszczyńskich ulicach montowane są dekoracje świetlne. Większość z nich znamy z poprzednich lat. Ulice w centrum Leszna rozświetlą przywieszki, świetlne sufity i kule trzy D. Iluminacje będą cieszyć oczy także między innymi na rondzie Zatorze oraz na ulicach Dworcowej i Chrobrego i Alejach Krasińskiego. Z kolei na ulicy Leszczyńskich dodatkowo pojawiły się choinki. Dodatkowo na drzewkach wokół rynku znaleźć można lampki choinkowe. Przygotowano także z inicjatywy Stowarzyszenia Nowe Stare Miasto pewną nowość. To anioły, które pojawią się nad leszczyńskim rynkiem. Będzie to instalacja z linek i zawieszonych na nich ruchomych aniołów. Na tym jednak nie koniec świątecznej aranżacji, doczeka się także wyremontowany ratusz. Wnętrze wieży i dzwony zostaną podświetlone, a na jednej ze ścian ratusza wyświetlone zostaną ruchome świąteczne obrazy. Inaugurację iluminacji na rynku zaplanowano na czwartego grudnia. Towarzyszyć ma temu wydarzeniu także świąteczne muzykowanie oraz pokaz grupy Fire Show z Młodzieżowego Centrum Profilaktyki Alternatywa w Lesznie. Całe wydarzenie będzie nagrane i udostępnione w internecie. Niestety w tym roku z powodu ograniczeń związanych z epidemią koronawirusa nie będzie jarmarku bożonarodzeniowego.